Cześć, witam Was serdecznie po raz kolejny w podcaście W drodze do pracy. Choć szczerze mówiąc nagrywam to w czasie kwarantanny. Nic mi nie jest, ale jakby staram się nie wychodzić z domu, żeby nie zarazić się gdzieś na zewnątrz. Więc w drodze do pracy jest takim pojęciem teraz trochę na wyrost. Coś tam sobie siedzę w domu, coś tam sobie dłubię, no i tak ten czas mija. Słuchajcie, ten czas postaram się wykorzystać na rozwój osobisty, ale też żeby podzielić się z Wami tematem żarcia, tematem jedzenia, bo niewątpliwie jedzenie jest czymś, co nas może wspierać w zdrowiu, ale też może nas osłabiać. Chciałem Wam opowiedzieć o swoim podejściu do jedzenia, o tym, co jem, jak jem, kiedy jem, ile jem, po to, żebyście mogli mieć swoją perspektywę, żebyście mogli się po prostu zastanowić nad tym, czy to, co jecie, jest ok, czy nie jest ok, czy to Was wspiera, czy to Was nie wspiera. Na samym początku chciałem zaznaczyć, że każde jedzenie kosztuje. I to, że Was ludzie namawiają na zakup takich czy innych suplementów diety, to za tym wszystkim idą jakieś tam pieniądze. Raz mniejsze, raz większe, ale to nie jest tak, że ktoś tylko i wyłącznie z dobroci z serca, podkreślam, tylko i wyłącznie z dobroci serca poleca Wam jakiś produkt w trosce o Wasze zdrowie. Nawet zauważyłem, że rodzice wciskają dzieciom jakieś jedzenie, które nie do końca jest pozytywne dla ich zdrowia. Mówię tutaj o cukierkach, ciastkach i tego typu rzeczach. Okej, żeby w ogóle mówić o jedzeniu, trzeba się zastanowić, jaki sens ma to jedzenie, co ma to jedzenie nam dawać. Czy mamy w nim wzrastać, czy mamy budować tkankę mięśniową, czy mamy wręcz przeciwnie zrzucać tłuszcz. Czyli żeby się zastanowić, w którym kierunku idziemy, musimy zmierzyć swoje zapotrzebowanie na kalorie danego dnia. Jeżeli to są dni treningowe, to inaczej trochę to traktujemy, jeżeli to są dni odpoczynkowe, to inaczej to traktujemy. Nie mówię tutaj o diecie, tylko o sposobie odżywiania, o jakichś takich pomyśle na tym, w jaki sposób się będziemy odżywiać, co będziemy jeść. Ja pracowałem na projektach swego czasu, jak pamiętacie, i miałem ze sobą taką skrzyneczkę z nasionami, które mieszałem z jogurtem i miałem posiłek gotowy tak naprawdę w 3 minuty. Trzeba było tylko kupić jogurt, wymieszać go z tymi ziarnami i było to fajne i szybkie pożywienie. Też swego czasu suplementowałem się białkami różnego rodzaju, bo dużo energii tracę na wysiłek sportowy. No i żeby te mięśnie nie były spalane, tylko żeby mogły się odbudowywać i budować, no to warto tego białka dostarczać. A ja, jak pamiętacie, mięsa nie jem. Kiedyś najadłem się tego mięsa dużo, źle się poczułem, poszedłem do lekarza, dostałem preparaty wspierające trzustkę. No i lekarz mi wytłumaczył, że jestem w takim wieku, że to mięso niekoniecznie mi jest potrzebne, trzustka gorzej pracuje, więc uznałem, że skoro mnie to nie wspiera i źle się potem czuję, to nie muszę tego jeść.
Ok, więc jeżeli mamy zapotrzebowanie na 2,5 tysiąca kilokalorii, no to powinniśmy sobie to podzielić na kilka, kilkanaście posiłków, tak żeby systematycznie w miarę dostarczać to pożywienie do organizmu. Ja stosuję między 5 a 6 posiłków dziennie. Nie zawsze mi to wychodzi, czasem wychodzi mi to lepiej, czasami gorzej, natomiast 3 to jest takie minimum i najczęściej zjem więcej niż 3 posiłki. Zaczynam oczywiście od śniadania, które jem w miarę zaraz po przebudzeniu się. Są to jakieś naleśniki białkowe, jakiś jogurt, owsianka, coś takiego w miarę pożywnego, w miarę szybkiego. Dzień kończę też jakimś posiłkiem, natomiast to nie jest, znaczy inaczej. Uważam, że można jeść do samego wieczora, pod warunkiem, że między ostatnim posiłkiem a pójściem spać minie trochę czasu. Często jest tak, że przed snem zjadam jabłko, no i nic mi jakby z tego powodu nie, znaczy nie czuję się z tego powodu gorzej. Skoro ustaliliśmy już, ile kalorii potrzebujemy, skoro ustaliliśmy, że jemy 5-6 posiłków dziennie, to teraz trzeba by się zastanowić, jak takie posiłki zbilansować, jak je skomponować. Szczerze mówiąc, słuchajcie, nie mam na ten temat żadnego pojęcia. Jem to, co mi smakuje, jem to, co akurat mam na to ochotę, więc tutaj nie odmurzam się jakoś specjalnie, co jest dla mnie dobre, co jest złe. Staram się słuchać mojego organizmu. Jem generalnie dużo makaronów, dużo past. Robię to w ten sposób, że gotuję makaron, coś sobie na patelni przysmażam, albo jego z białym serem, albo dodaję do tego jeszcze jakiś, nie wiem, na przykład kokosu i tego to jem. Ewentualnie jakiś makaron na ciepło z papryką, z czosnkiem, ze szpinakiem. Okej, teraz chciałem powiedzieć o takich rzeczach, które są w naszej diecie w miarę systematycznie, natomiast nie do końca ja kiedyś wiedziałem, jak działają i jaki jest skutek ich działania. Miód. Miód działa do temperatury 40 stopni, to znaczy, że powyżej 40 stopni wszystkie jego właściwości są tracone, więc jeszcze dodawanie miodu do gorącej herbaty jest trochę bez sensu. Generalnie, jak zauważyliście, miód ma bardzo gęstą konsystencję. Jeżeli go rozpuszczamy, to prowadzimy jakiś proces fizyczny tak naprawdę. Natomiast jeżeli zjemy łyżkę miodu, to zwróćcie uwagę na to, że on będzie trawiony od razu przez ślinanki w jamie ustnej. Tak to zostało pomyślane, żeby on właśnie w ten sposób został trawiony, żeby dostarczał tych składników odżywczych na każdym etapie trawienia, a nie po to, żeby trafiał do żołądka.
Daktyle, śliwki działają dobrze dla naszego żołądka, mają dużo fajnych składników odżywczych, jakie dokładnie sobie poczytajcie. Tylko też pamiętajcie, że warto te daktyle czy śliwki rozmoczyć. Czyli wrzucić do wody na noc, żeby sobie gdzieś tam uwalniały te składniki, czy do jogurtu, a potem można to zblendować. Śliwki dobrze na układ trawienny działają, daktyle również tak samo. Natomiast daktyle mają od groma cukru, więc ktoś, kto ma problemy z cukrem, z otyłością, czy chciałby tego cukru mniej zużywać, to pamiętajcie o tych daktylach. Okej, płatki owsiane, orkiszowe, jakiekolwiek. Pamiętajcie, że trzeba je namoczyć najpierw. Płatki mają dużo węgli, dużo węglowodanów, dają dużo energii, ale ta energia jest bardzo wolno uwalniana. One są jakby są nadgryzane przez organizm, dzięki temu ta energia jest długo uwalniana. W przeciwieństwie do banana, gdzie energia z banana jest uwalniana tu i teraz, więc przed treningiem jak najbardziej, o tyle energia z płatków jest uwalniana w długiej perspektywie czasu, co jest fajne, bo ten indeks glikemiczny jest w miarę ok. Ja płatków dużo jem, czy z jogurtem, czy gdzieś tam do jakichś koktajli sobie dodaję. Lubię, bo mają dużo błonnika. Jeżeli chodzi o napoje, to najczęściej wodę piję, dużo też piję kawy niestety. Staram się ograniczać, natomiast woda to jest taka rzecz, która jest super. Tylko pamiętajcie, woda musi być wysoko zmineralizowana, bo woda nisko zmineralizowana wypłukuje dalej minerały z organizmu. Ciekawym składnikiem jest imbir. Poza tym, że ma fajny zapach, to jest rozgrzewający i powoduje szybsze spalanie tłuszczu. Okej, co jeszcze? Szpinak. Szpinak jest zdrowy, bo zawiera dużo żelaza. Zawiera również inne metale, bo jego cechą jest to, że on pochłania te metale z otoczenia, czyli jak rośnie przy drodze, to zawiera również inne niekorzystne składniki. Więc pamiętajcie o tym, żeby ten szpinak był z jakiejś tam normalnej hodowli. Żelazo ze szpinaku wchłania się w środowisku kwaśnym, więc warto do szpinaku dodać coś kwaśnego. Na przykład ananasa, na przykład pomarańcze, na przykład cytrynę. Do koktajlu to jest proste, lejecie wodę czy jakiś sok, miksujecie, macie napój gotowy. Z innych rzeczy, które jeszcze warto spożywać, to jest na przykład siemię lniane, tylko jak weźmiecie do ręki, to jest taka twarda łuska, którą jeżeli zjecie w tej postaci, to ona przejdzie w tej postaci przez nasz organizm, czyli nie zostanie strawiona. Więc żeby wchłaniać to, co jest dobrego w siemieniu lnianym, to należy je albo w moździerzu rozbić, albo wrzucić do wody na noc, żeby rozmokło i dopiero potem dodać do jakiejś innej przyprawy.
Ja polecam wysyłkowy sklep Swojska Piwniczka. Tam dostaniecie fajne rzeczy w opakowaniach kilogramowych, a nawet większych, więc możecie sobie swobodnie komponować to, co chcecie. Jest tam dużo orzechów różnego rodzaju, czy laskowe, czy włoskie, czy brazylijskie, czy nerkowca. Orzechy mają bardzo dużo energii, ale zawierają też dużo tłuszczu, więc z tej perspektywy warto je mieć ze sobą w jakichś podróżach. Jak się, nie wiem, wspinacie, garść orzechów. Co jeszcze mógłbym innego polecić? Otóż suplementuję się białkiem. To białko jest spoko. Kupuję w SDF-ie trochę mleka, białko i jest napój, który uzupełnia moją dietę bezmięsną, substancje budulcowe do organizmu. Jeżeli mielibyście ochotę na coś, jakieś ciastka, żeby sobie zrobić, to ja mam taki przepis sprytny. 2 jabłka, 2 jajka, płatki owsiane, to wszystko mieszamy, wrzucamy do piekarnika na 180 stopni. W międzyczasie możemy dodać dodatki, potem mamy taki kawałek placka, który jest fajny, smaczny i jest mocno energetyczny. Ten placek wytrzymuje 2 dni w warunkach takich, jakie mamy tutaj teraz, czyli na dworze. Dłużej, szczerze mówiąc, nie testowałem. Okej, no to tak by było w skrócie o tym, co można jeść. Natomiast pytanie jest takie, w jaki sposób się odżywiam, trenując ekstremalnie, czy podróżując po górach, śpiąc w namiocie, tak bardziej ekstremalnie. Swego czasu używałem sporo jakichś tam żeli energetycznych. Ostatnio przeszedłem na produkty Flavonu, bo są skondensowane, zawierają dużo antyutleniaczy, czyli substancji, które powodują wolniejsze starzenie się, ale też nie powodują wzrostu komórek szkodliwych dla naszego organizmu. Ja testowałem dwa produkty, produkt warzywny i produkt owocowy. Szczerze mówiąc, warzywny mi nie podszedł, bo nie wymieszałem tego oleju, który jest w tej saszetce. Natomiast produkt owocowy Fruit naprawdę jest rewelacyjny. Dał mi takiego kopa energetycznego, że nie trzeba Red Bulli ani tego typu rzeczy konsumować, wystarczy ten produkt. Taka jedna saszetka Flavonu zawiera wyciąg z około 2,5 kg owoców. Owocowa zawiera owoce, więc warto, ja nie mówię, że macie to kupować, nie mówię, że macie to jeść, warto po prostu spróbować, bo z takiej perspektywy na to patrzę. Jak ja w tym temacie dosyć dużo współpracuję z Przemkiem Deką i Anią Gołkowską. Polecam te dwie osoby do kontaktu w tej sprawie. Zobaczycie linka pod podcastem. Jeżeli macie jakieś pytania techniczne, to Ania jest naprawdę rewelacyjnym fachowcem. Powiem szczerze mówiąc, że urzekła mnie swoją osobą, bo jako jedyna ze sprzedawców słuchała tego, co mówię. Jako że mam wykształcenie chemiczne i mikrobiologiczne, No to opowiadanie mi o tym, że jelita to jest drugi mózg człowieka, antyoksydantach, no z całym szacunkiem trochę ogarniam ten temat. Ania po prostu słuchała tego, co wiem i dopowiadała tylko te rzeczy, które były dla mnie istotne. Stąd jakby mogę ją z czystym sumieniem polecać. W ekipie Flawonu jest też pani profesor Stachowiak, autorytet w dziedzinie medycyny i tam wiele innych rzeczy. Natomiast to są postacie znane z mediów i każdy wam o tym powie. Ja szczerze mówiąc studiowałem chemię, więc mam paru znajomych, którzy zostali na chemii na doktoratach, a właściwie już teraz są po doktoratach i walczą o większe stopnie. I pokazywałem te produkty kolegom z chemii i mówili, że to ma sens. Więc to jest taka moja rekomendacja, żeby sobie to zobaczyć, popatrzeć, a przynajmniej przemyśleć. Odsyłam Was do Ani, odsyłam Was do Przemka, odsyłam Was do strony internetowej. Pozdrawiam Was w drodze do pracy, czyli z pokoju do pokoju. Marcin pewnie siedzi gdzieś tam w epidemii w Hiszpanii i zastanawia się, co ja tutaj robię. Nie bawię się dobrze, jestem sobą. Odpoczywam teraz trochę, nabieram dystansu, bo teraz ten czas kwarantanny to jest czas dystansu, spoczynku, odpoczynku, do tego, że można zbudować podstawy zdrowego odżywiania, zbudować podstawy formy fizycznej, poczytać książki, wrócić do korzeni, nawiązać relacje z bliskimi. Dzięki wielkie, cześć i w kontakcie. Piszcie, komentujcie, dzwońcie. W drodze do pracy Adam Moszyński, cześć.